Wieczór. Tutaj mamy do prezentacji gołąbki. Są to gołębie szczególne. Jest to gołąb, którego trzymam w ręce, gołąb od Dominika Palarskiego z dwudziestego roku, samczyk. Numer samczyka to jest pięćdziesiąt czterdzieści sześć. Jest to gołąb, który został przeze mnie zakupiony od mistrza Polski. Tutaj jak likwidował hodowlę gołębie, właśnie zakupiłem od Mariusza Dobrzańskiego, trzykrotnego mistrza Polski, na młode dwa razy, raz na gołębie roczne. I to jest właśnie samczyk, który był u niego w rozpłodzie. Gołąb, który dawał dobre gołębie. Pochodzi z gołębi, tych gołębi było więcej, tego jeszcze miałem w rozpłodzie. Z gołębi córka olimpijki Dominik Palarski, czterdzieści jeden osiemnaście olimpijka. I z dołu mamy tutaj gołębie Palarski z gołębi właśnie Vandelburg. Z gołębi właśnie Vandelburg, linia Kitla. I tutaj mamy Palarski, Baranowski, Jaworscy, Michalak ze strony matki. Także gołąbek bardzo dobry. Można powiedzieć też, jeżeli chodzi o gołębia, to taki też super. Gołąb pięknie zbudowany, no widać tutaj po gołębiu, jak się gołąbek prezentuje. Bardzo ładny ptak, gołąbek, który dawał dobre młode. Z likwidacji hodowli od Dobrzańskiego on miał kilkanaście tych gołębi. To jest kolejny gołąb z tej hodowli od Dobrzańskiego. Jest to gołąb z dziewiętnastego roku o numerze czterdzieści siedem czterdzieści jeden, tak? Dobrze mówię. czterdzieści siedem czterdzieści jeden, dziewiętnasty rok. Bardzo ładny gołąbek, też taki urodziwy, można zobaczyć, przepiękny ptak. Też taki pstry, też był tutaj w rozpłodzie jeden rok. Tego mnie w tamtym roku nabyłem, także widzą koledzy, że no materiał fantastyczny. Biały rogowy dzióbek, bardzo ładne oko, także gołąb, myślę, też wartościowy materiał do rozpłodu. I tutaj mam samczyka płowego. Gołąb jest o numerze dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt sześć. Gołąb z osiemnastego roku. Samczyk płowy. Bardzo ładny gołąb z linii właśnie Janssen, Janssen Vos. Od kolegi Dobrzańskiego. Także mamy tutaj trzy piękne samczyki, bardzo ładne gołąbki. Także koledzy, zapraszam serdecznie. Myślę, że materiał bardzo dobry. Gołębie sprawdzone w rozpłodzie. Także dobry lot i miłego wieczoru życzę. No piękne, piękne ptaki tutaj widać po gołębiach. Także zapraszam serdecznie.